Siemanko, siemanko, już w ten piątek o 19 rusza kolejna promocja. Nazywa się ona Fantasy FC i jest to naprawdę bardzo fajna promocja, ponieważ karty, które tutaj dostaniemy w tej promce, będą miały szansę na upgrade'y. Rok temu było tak, że mieliśmy 4 szanse na upgrade'y danej karty. Na pierwszy upgrade trzeba było sobie zapracować, strzelając gola lub mieć asystę w jednym z czterech najbliższych meczy, jeśli chodzi oczywiście o napastników i pomocników, a obrońcy i bramkarze musieli zachować jedno czyste konto pośród tych czterech najbliższych spotkań. Następny upgrade, jeżeli drużyna danego piłkarza wygra 2 z 4 najbliższych spotkań. Trzeci upgrade, jeżeli dany piłkarz wystąpił w 3 z 4 kolejnych spotkań, również dostawał upgrade. I ostatni upgrade był możliwy, jeżeli klub danego piłkarza strzelił przynajmniej 11 goli w ciągu tych czterech najbliższych spotkań. Także można było zgarnąć 4 upgrade'y, ale oczywiście czasami się zdarzało tak, że jakiś piłkarz nie zdobył żadnego upgrade'u, a niektórzy zdobywali 4. Oczywiście to dotyczy zwykłych piłkarzy, nie heroesów, bo heroesi też się pojawią w tej promocji, ale z heroesami jest tak, że wiadomo, oni nie mogą występować w tych meczach, bo już nie grają w piłkę zazwyczaj, także ich dotyczyć będą raczej tylko bramki klubowe i zwycięstwa danego klubu. Tak było w poprzedniej wersji FC24, tak samo pewnie będzie w FC25, może z jakimiś małymi zmianami, ale o tym dowiemy się dokładnie w piątek o 19. A jacy piłkarze się pojawią w tej promocji i jakie będą SBC podczas tego najbliższego tygodnia, o tym wszystkim właśnie w tym odcinku. Jeśli chcesz kupić monety do FC25 w szybki i bezpieczny sposób, U7buy.com to najlepsze miejsce w internecie. Monetę uzyskasz już w godzinę od zamówienia. Pamiętaj, aby wpisać kod KLIP, aby uzyskać dodatkowe 8% zniżki. Link w opisie. Partnerem kanału jest Goal Goal Shop, producent koszulek piłkarskich w dobrych cenach i w bardzo dobrej jakości. Z kodem KLIP15 masz 15% zniżki. Link znajdziesz w opisie. A więc zacznijmy od zawodników, którzy pojawią się w paczkach o 19 w piątek. Oczywiście królem tej drużyny będzie Heung-min Son z Tottenhamu. Statystyki to oczywiście są przewidywania, także nie bierzcie ich za pewnik. Następna karta to Kvaratskhelia, czyli świeżo upieczony zawodnik PSG. Malen również się pojawi już jako zawodnik Aston Villa. Tchouaméni z Realu Madryt też będzie ciekawa karta. Omar Marmoush już również po transferze do Manchesteru City. Jest również pani Dan, kolejna zawodniczka PSG, oczywiście tego damskiego zespołu. Jest Cygankow z Girony, jest Caicedo z Chelsea, jest również Billing i Babajide, przepraszam, Babajide, również zawodniczka z Ligi Hiszpańskiej. A jeżeli chodzi o bohaterów, jakich możemy się spodziewać podczas tej najbliższej promocji, no to oczywiście gwiazdą największą będzie Eden Hazard. Jest przypisany tutaj wyjściowo do Ligi Angielskiej, także domyślam się, że będzie przypisany do klubu Chelsea, w którym grał właśnie głównie w lidze angielskiej. Mamy tutaj również Blaisa Matuidi, Również mamy Francescoli, Joe Cole'a i panią Georges. Jeżeli chodzi o bohaterów, to tak jak wspomniałem, będą mieli przypisane swoje kluby, one pojawią się na karcie danego piłkarza, żeby było wiadomo po prostu, jakiemu klubowi kibicować, jeżeli będziemy mieli właśnie daną kartę danego Heroesa. I Heroesi mają tylko +2, jeżeli chodzi o możliwe upgrade'y, ponieważ nie będą brali pod uwagę, jeżeli chodzi o występy, czy po prostu jakieś strzelone gole, czy asysty, czy czyste konta, tak jak jest w przypadku właśnie normalnych zawodników. Także Heroesi na pewno będą mieli mniejsze upgrade'y, ale tak czy siak, biorąc pod uwagę ich wyjściowe karty, które i tak już są zboostowane w porównaniu do ich pierwotnych wersji, to jeszcze jeżeli dostaną jakieś dodatkowe upgrade'y, to będą wyglądać po tych upgrade'ach jak prawdziwi Heroesi. Oprócz zawodników w paczkach na pewno można się spodziewać kilku ciekawych SBC, w tym na przykład João Felixa, który zawsze jest świetny w tej grze. Oczywiście wiadomo, teraz już przeszedł do Milanu na wypożyczenie, także domyślam się, że jego najnowsza karta, właśnie ta z SBC, będzie już właśnie w barwach Milanu. 5 na 4, jeśli chodzi o gwiazdki, to jest tak wyjściowo u niego, tak więc może być tylko lepiej, może dadzą mu 5 na 5, zobaczymy. Również playstyle to przewidywania, także João Felix na pewno nie będzie tanią kartą, no zawsze jest dobrze wyceniony, solidnie wyceniony przez EA Sports, także tutaj trzeba będzie troszeczkę foderku uzbierać. Kolejna karta w SBC, która jest przewidziana, to Guti, czyli gwiazda oczywiście Realu Madryt. Jak wiadomo, Real Madryt jest w czołówce Ligi Hiszpańskiej i raczej 2 z 4 meczy spokojnie wygra, także raczej Guti dostanie przynajmniej jeden czy dwa nawet upgrade'y, także warto pod tym kątem również myśleć, chcąc zrobić daną kartę właśnie z tej promocji, ponieważ upgrade'y u niektórych zawodników są praktycznie gwarantowane, no chyba że po prostu Real Madryt trafi jakiś dołek formy, ale Guti prawdopodobnie skończy właśnie z overallem 92 i jeszcze lepszymi statystykami. Dostaniemy również karty, które będzie można odblokować w niektórych zadaniach. Możliwe, że to będzie jakiś puchar właśnie tej promocji, bądź po prostu jakieś zwykłe wyzwania w zadaniach. Jedną z tych kart ma być właśnie Martin Odegaard z Arsenalu i będzie to karta Road to the Final, także ta karta również dostanie upgrade'y, jeżeli oczywiście Arsenal będzie przechodził kolejne fazy Ligi Mistrzów. Także to będzie akurat taka wyjątkowa karta, którą dostaniemy, jakby nie związana z samą promocją, ale również upgrade'owalna, tylko po prostu na innych zasadach. Bennacer to kolejna karta w SBC, jaka ma się pojawić właśnie podczas tego najbliższego tygodnia. Oczywiście też zmienił klub na Marsylię, także domyślam się, że właśnie ten klub będzie widniał na jego karcie. Statystyki wyglądają całkiem nieźle, jeżeli Marsylia będzie cały czas grała tak jak gra, a gra bardzo dobrze, to również jest duża szansa na kolejne upgrade'y tej karty. Mimo tego, że promocja jest skupiona na zwykłych zawodnikach i heroesach, to oczywiście ikony też się pojawią i to w SBC, i to wcale nie najgorsze, słuchajcie. Maldini i Gullit w wersjach podstawowych mają się pojawić właśnie do zrobienia w SBC. Oczywiście te wersje podstawowe są troszeczkę już jakby, no nieco by nie mówić przestarzałe, tylko jeden playstyle z plusem. Jestem ciekaw właśnie, jak będą wycenione, ponieważ teraz praktycznie każda karta, jaka wychodzi w promocji, ma przynajmniej te dwa playstyle, no chyba że tam są jakieś wyjątki oczywiście, ale większość kart ma już jednak te dwa playstyle z plusem. Tutaj mamy po jednym playstylu i to też nie takie jakby z górnej <laughs> półki, ale oczywiście same ikony to są ikony topowe, czy to Maldini, czy to Gullit, no myślę, że po prostu swoimi prezencjami, sylwetkami robią dużą robotę, niekoniecznie muszą na to wskazywać ich playstyle na karcie. Także te dwie ikony również mają się pojawić w SBC do zrobienia. Rozpoczęło się również głosowanie na zawodnika tego miesiąca w lidze hiszpańskiej i nominowany ponownie jest Kylian Mbappe, który naprawdę się świetnie rozkręcił w Realu Madryt. Jest również Pedri, jest Sancet, jest Antony, nasz GOAT, i Budimir jako piąty zawodnik, na którego można zagłosować. Także okaże się już niedługo, czy Mbappe po raz kolejny, drugi raz z rzędu zostanie zawodnikiem miesiąca Ligi Hiszpańskiej, czy może jednak głosujący zdecydują inaczej, ale jestem ciekaw właśnie, jak to się potoczy. Póki co karta jeszcze Mbappe 93 jest do zrobienia w SBC, ale możliwe, że będzie jeszcze jedna już w przyszłym miesiącu. Również ciekawie będzie w lidze hiszpańskiej, ale kobiet, ponieważ Graham Hansen z Barcelony również jest nominowana właśnie do zawodniczki miesiąca. Jest też kilka innych zawodniczek. Ciężko mi powiedzieć, która z nich ma większe szanse bądź mniejsze na wygranie, ale oczywiście pod kątem naszej gry, no to chcielibyśmy oczywiście panią Hansen zobaczyć w SBC. Wtedy byłaby bardziej dostępna do zrobienia właśnie przez nasz foderek, który mamy w klubie. Aczkolwiek zobaczymy, bo to też rozstrzygnie się pewnie pod sam koniec miesiąca. A jeżeli chodzi o ligę angielską, to Salah wychodzi na prowadzenie, jeśli chodzi oczywiście o zawodnika miesiąca w tej lidze. W poprzednim miesiącu został troszeczkę okradziony, jakby nie patrzeć, z tego miana i nie został zawodnikiem miesiąca, mimo tego, że miał najlepsze statystyki. W tej chwili ma 4 gole i 2 asysty, także również jest po prostu pod tym kątem najlepszy, także jest duża, duża szansa, że Salah również wygra tego zawodnika miesiąca i po raz drugi pojawi się w SBC, ale czy tak się stanie? Oczywiście znowu dowiemy się pewnie gdzieś pod koniec tego miesiąca. I to już wszystkie przecieki, jakie znalazłem na tą chwilę, jeżeli chodzi o najbliższy tydzień. Oczywiście zawodników w FC Fantasy będzie troszeczkę więcej, pewnie jeszcze jutro pojawią się jakieś przecieki, ale na tą chwilę to jest wszystko. Także dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, do zobaczenia, na razie, cześć!